Taka ciekawa nierówność do udowodnienia i chciałem ją udowodnić za pomocą nierówności Jensena, bo myślę, że tutaj nierówność Jensena jak najbardziej się nadaje do tego. No i zanim przejdziemy do mm, samego dowodu tej nierówności, to na, najpierw kilka słów o nierówności Jensena, a przede wszystkim definicja funkcji wypukłej. F wypukła. F jest wypukła, jeśli zachodzi taka nierówność. F od Q jeden x jeden dodać Q dwa x dwa jest mniejsze równe niż Q jeden f od x jeden dodać Q dwa f od x dwa. Dla każdego x jeden, x dwa należącego do dziedziny i dla każdych dodatnich Q jeden, Q dwa, które sumują się do jedności, czyli Q jeden plus Q dwa muszą sumować się do jedności i Q jeden, Q dwa musi być większe od zera. Musi być większe od zera. Ok, Jensen wprowadził tą nierówność yy, trochę inny sposób, bo Jensen rozważał f od x jeden dodać x dwa na dwa. To jest szczególny przypadek. Yy, F od x jeden dodać f od x dwa. Szczególny przypadek, gdy Q jeden i Q dwa to jedna druga. Ale dla funkcji ciągłych to jest równoważne temu. Dla funkcji ciągłych te dwa są równoważne. Dobra, to tutaj to, tą bardziej szczególną wersję weźmiemy sobie w ramkę i ją pominiemy. Przede wszystkim ta czerwona wersja ma bardzo prostą interpretację geometryczną. Jeśli mamy funkcję jakąś wypukłą i tu mamy x jeden i tu mamy x dwa, to każdy punkt z pomiędzy x jeden a x dwa można jednoznacznie zapisać w postaci kombinacji liniowej tych punktów x jeden i x dwa. Mianowicie przyjmując takie współczynniki Q jeden, x dwa odjąć x, x dwa odjąć x jeden i Q dwa, x odjąć x jeden przez x dwa odjąć x jeden. No i na odwrót, yy, jeśli x jest w postaci Q jeden, x jeden dodać Q dwa, x dwa, no to, yy, no to zawiera się pomiędzy x jeden i x dwa dla pewnych właśnie Q jeden i Q dwa. I teraz jak połączymy sobie odcinkiem te, te dwa punkty, no to wartość funkcji w x, czyli to f od x, będzie zawsze mniejsze równe niż punkt leżący na tym odcinku, czyli cały odcinek znajduje się ponad wykresem funkcji. I I to jest cała idea bardzo prosta, a, a jakże niezwykła, bo daje, to jest taki generator do nierówności. Biorąc różne funkcje wypukłe, możemy uzyskiwać różne, różne nierówności. No i ten warunek można udowodnić na, na większą ilość tu składników, czyli to było dla, dla dwóch składników. Zachodzi też, zachodzi, zachodzi też coś takiego. F od Q jeden x jeden dodać i tak dalej, F od Q N X N jest mniejsze równe niż Q jeden F od x jeden i tak dalej, Q N F od X N. I to uzasadnia się indukcyjnie. Dla n równego dwa, dla n równego dwa mamy, mamy tą nierówność. Dla n równego dwa mamy tą nierówność, którą udowodniliśmy tutaj. Odcinek jest wyżej niż, niż e, odcinek jest, leży ponad wykresem funkcji dla funkcji wklęsłej. No i indukcyjnie załóżmy, że zachodzi dla n jakiegoś n, jednego konkretnego n i sprawdzimy, czy ta nierówność zachodzi dla n plus jeden. To napiszmy sobie, dla n plus jeden będzie to wyglądało tak. Qn, xn, Qn plus jeden, xn plus jeden i zastąpimy y, ostatni czynnik Q jeden, x jeden dodać Qn minus jeden, xn minus jeden dodać te, te dwa czynniki, sumę tych dwóch czynników zastąpimy przez jeden. Qn dodać Qn plus jeden, to może już niżej napiszę, dodać Qn przez Qn, dodać Qn plus jeden xn, dodać Qn plus jeden przez Qn, dodać Qn plus jeden xn plus jeden. Ok. I teraz y, mamy współczynniki, mamy n współczynników, pierwszy, drugi, trzeci, n minus pierwszy i n-ty, które sumują się do jedynki. To nam pozwoli korzystać z założenia indukcyjnego i mówi to, że to jest mniejsze niż Q jeden f od x jeden, dodać i tak dalej, Qn odjąć jeden, f od xn odjąć jeden, dodać Qn, dodać Qn plus jeden, f od właśnie tego tutaj.
F od tego. Ale to też sumuje się do jedynki. To plus to. Więc możemy jeszcze raz skorzystać z naszej nierówności Jensena dla dwóch czynników. No i otrzymujemy, że Q jeden f od x jeden. Także ten dowód jest, jest dosyć, dosyć elementarny. Qn plus jeden f od xn plus jeden. Czyli roz-, rozszerzyliśmy sobie tą nierówność na, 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 na wiele składników. No i wystarczy teraz rozważyć funkcję wypukłą f od x, x do trzeciej i przyjąć Q jeden, Q dwa, Q trzy, jedna trzecia i otrzymujemy nierówność. Pozostaje udowodnić, że x do trzeciej jest funkcją wypukłą, czyli wystarczy sprawdzić ten warunek. Wystarczy sprawdzić ten warunek, który nie jest, nie jest jakiś uciążliwy, żeby sprawdzić to w przypadku funkcji e, x do trzeciej. E, Ten warunek możemy zapisać jeszcze, e, można się spotkać z takim zapisem również dla funkcji wypukłej, że dla każdego t należącego od zera do jeden e, f od jeden minus t razy a dodać t razy b jest mniejsze równe niż jeden minus t f od a dodać t f od b. Bo wówczas jak t sobie jeździ w przedziale od zera do jeden, to ta liczba jeździ w przedziale od, od, od a do b. Od a do b. No i to wykazać w przypadku funkcji x do trzeciej nie jest aż tak trudno, bo podnosimy wszystko do trzeciej potęgi, a do trzeciej dodać trzy a kwadrat b, dodać trzy a b kwadrat, dodać b do trzeciej. Jest mniejsze równe niż jeden minus t a do trzeciej dodać t b do trzeciej. Wszystko na lewą stronę. Wyciągniemy sobie jeden minus t a do trzeciej przed nawias. Zostanie nam jeden minus t do kwadratu odjąć jeden, dodać całe to i tutaj wyciągniemy sobie tb do trzeciej przed nawias i zostanie nam t kwadrat odjąć jeden i to ma być mniejsze równe od zera dla każdego t z przedziału zero, jeden.
No to jeszcze pozbędziemy się tych nawiasów i to sobie rozpiszemy. To będzie w ten sposób wówczas zapisane. To będzie t kwadrat minus dwa t, czyli t, t minus dwa, dodać trzy, jeden, dodać no to, co wkleiłem w sumie, dodać to, dodać, a może nie dodać, tylko tutaj już zrobimy odjąć t, b do trzeciej i zapiszemy jeden minus t, t plus jeden ma być mniejsze równe od zera. No to skraca się dużo, bo jeden minus t występuje w każdym czynniku, więc skróci się jeden minus t. T też się skróci, bo t też występuje w każdym czynniku. I to w zasadzie tyle. I zostało nam równanie liniowe. A do trzeciej t minus dwa a do trzeciej, liniowe ze względu na t. Dodać trzy a kwadrat b minus trzy a kwadrat b t, dodać trzy a t b kwadrat minus bt do trzeciej plus minus b do trzeciej. Minus b do trzeciej ma być mniejsze od zera. Teraz zbiorę sobie wszystko, gdzie występuje t. Mam a do trzeciej minus trzy a kwadrat b plus trzy a b kwadrat minus yy, tu b do trzeciej ma być, a, a nie t do trzeciej. Minus b do trzeciej ma być mniejsze równe niż b do trzeciej e, plus dwa a do trzeciej minus trzy a kwadrat b. Ok, tą nierówność pozostaje udowodnić, tą nierówność dla, dla każdego t od zera do jeden. Także lewa strona jest na pewno mniejsza równa niż jak t będzie jedynką. Nie? Jak t będzie jedynką, to to jest maksymalna wartość, jaką może przyjąć lewa strona, więc lewa strona jest mniejsza od tego i pokażemy, że to będzie mniejsze od, yy, mniejsze od yy, tego, co nie jest już, co nie jest trudne. Tu się też coś ukróci. Yy, to się ukraca, czyli mamy do pokazania, że dwa b do trzeciej plus dwa a, plus a do trzeciej jest większe równe niż trzy a b do kwadratu. A to wynika już z nierówności pomiędzy średnią arytmetyczną i geometryczną. Jest większy równy niż pierwiastek trzeciego stopnia z a do trzeciej, b do trzeciej, b do trzeciej, co jest yy, równoważne tej nierówności. Czyli mamy wykazane, że x do trzeciej jest wypukła e, i stosując Q jeden, Q dwa, Q trzy równe jedna trzecia otrzymujemy wyjściową nierówność.